Witam Państwa bardzo serdecznie dzisiaj w ten bardzo mroźny dzień. Nowa Prawica organizuje w tym tygodniu akcję o dumnej nazwie Wolny Bazar. O całym happeningu opowie prezes sekcji młodzieżowej Lech Balicki.
Witam. Wolny Bazar jest to jakby podtytuł całej akcji, która ma tytuł Na pomoc gospodarce. Jest to akcja, która jest organizowana przez Kongres Nowej Prawicy przez cały ten tydzień w wielu miastach Polski. Akcja ma na celu uświadomić społeczeństwo, przedsiębiorców, takich właśnie, którzy pracują na tego typu bazarach, w jakim stanie jest polska gospodarka i że jest to stan krytyczny. Myślę, że nie trzeba tego już jakoś specjalnie udowadniać. Teraz to każdy widzi gołym okiem, że polska gospodarka jest w coraz gorszym stanie. Ludzie po prostu mają coraz mniej pieniędzy, żeby kupować cokolwiek, co nie jest artykułem pierwszej potrzeby. Każdy, myślę, że to zauważa. Jeżeli branże, które właśnie wytwarzają inne artykuły niż te pierwszej potrzeby, zaczną podupadać, co dzieje się teraz, po prostu zmniejszy się zatrudnienie w tych branżach, przez co będzie więcej ludzi, którzy nie będą mieli nawet pieniędzy na te artykuły pierwszej potrzeby. Także jedynym ratunkiem w tej chwili na to, żeby polska gospodarka dostała jakiś impuls, to są wolnorynkowe reformy. My się za tym opowiadamy. Uważamy, że zabiegi kosmetyczne, które nam czasami proponuje, powiedzmy, partia rządząca, czy też partie opozycyjne, w ogóle jak proponują, to i tak jest dobrze, ale to są wszystko zabiegi kosmetyczne, które nam nie pomogą jak wydostać się z tej spirali, która zaciska się na naszej szyi. Dlatego proponujemy nasze postulaty wolnorynkowe, o których powie kolega Michał.
Zależy nam na zmianach wolnorynkowych, więc postulujemy obniżkę i zniesienie niektórych podatków, na przykład zniesienie podatku PIT i CIT, podatku od przedsiębiorstw. Chodzi też o uproszczenie podatków. Podatki są bardzo skomplikowane, co utrudnia działalność przedsiębiorców. Chodzi też, warto wspomnieć o ZUS-ie. ZUS jest duże obciążenie dla przedsiębiorców, zwłaszcza na początku funkcjonowania przedsiębiorstw. Gdyby przedsiębiorca mógł dobrowolnie wybrać, czy chce płacić ZUS składkę, czy też odprowadzać ją do prywatnego ubezpieczyciela, mógłby mieć więcej pieniędzy na początku rozwoju firmy, mógłby zatrudniać więcej ludzi. Spadłoby bezrobocie, zwiększyłaby się siła nabywcza ludności, gospodarka mogłaby się rozwijać. Opowiadam się też za obniżeniem stawek akcyzy, zwłaszcza na paliwa, gaz, gaz, paliwa płynne. To spowoduje, że obniży się cena tych produktów i obniży się cena pozostałych, które są od nich uzależnione. Transport. Obniżka cen napędza gospodarkę. Ludzie mogą sobie nalać spokojnie, mogą więcej zaoszczędzić i inwestować. Zależy też nam na tym, by zlikwidować CIT i PIT. To są podatki, które niewiele wnoszą do budżetu państwa, a bardzo obciążają przedsiębiorców i wszystkich konsumentów. To są nasze główne postulaty. Chcemy, żeby państwo uprościło procedury, nie wtrącało się do zbyt wielu dziedzin życia. Przez to, że komplikuje wiele spraw, które muszą załatwiać przedsiębiorcy, oni muszą się skupiać właśnie na tych sprawach, na jakichś drobiazgach, bądź wymyślonych problemach, które są nieistotne, zamiast na tym, co do nich należy, czyli na pomnażaniu swojego majątku, pomnażaniu bogactwa naszego narodu. Każdy niepotrzebny świstek w urzędzie powoduje, że przedsiębiorca czy każdy obywatel nie może się zająć czymś pożytecznym. Na tym nam zależy. Prosimy Państwo o wsparcie. Prosimy o to, by...
Ej, Nowa Prawica! Trzymajcie się, chłopaki, nie dajcie się, Nowa Prawica, zabić wszystkich!
Witamy. Walczymy, ale nie w ten sposób.
Żydów, czarnych, kolorowych, kobiety, pedałów, Zabatowa!
Dobrze, to są nasze postulaty. Na pewno nie zamierzamy się uciekać do takich posunięć, jak tu pan proponował, ale chcemy legalnie doprowadzić właśnie do uwolnienia gospodarki z tych niepotrzebnych pętów. To na tyle.
Dobrze, teraz przejdziemy po straganach, po targowisku i rozdamy drobnym przedsiębiorcom, w których tkwi nadzieja tak naprawdę, bo to oni tworzą dobrobyt tego kraju. Rozdamy nasze materiały informacyjne, żeby u nogi gospodarki, czyli to, co przeszkadza funkcjonować takim jak ty. Formalności. Aby założyć działalność gospodarczą w Polsce, potrzebujesz około 3 tygodni. Koszt 100 zł, konieczność wyrobienia pieczątki oraz założenia konta bankowego.
Dziękuję, do widzenia.
Po co to komu jest potrzebne? VAT. Musisz go odprowadzić od każdego sprzedanego towaru. Od 1 stycznia 2013 roku już 25%. Ponadto za samą rejestrację VAT zapłacisz 152 zł. Przypominam, że my postulujemy, żeby zmniejszyć VAT do wysokości 15%, bo do tego zmusza nas Unia Europejska, żeby był 15%. Tymczasem my mamy nawet większy niż zaleca Unia Europejska. Księgowość. Musisz zatrudnić osobę do jej prowadzenia lub tracić swój cenny czas na wykonywanie bezproduktywnej pracy. ZUS. Musisz zapłacić 976 zł 76 groszy miesięcznie, bez względu na to, czy twoja firma zarabia, czy nie. No to przecież jest skandal.
Podatek dochodowy. Musisz oddać 18% twojego dochodu, a jeśli ci się uda zarobić choć o jedną złotówkę więcej niż 85 528 zł rocznie, 32%. Jesteśmy również za tym, żeby zlikwidować podatki dochodowe. Ponadto, jeśli chcesz handlować na przykład alkoholem czy papierosami, musisz posiadać koncesję albo ryzykować. Do tego dochodzą prawdopodobnie kontrole Urzędu Skarbowego, a w branży spożywczej lub kosmetycznej sanepidu. Nowa Prawica. Tak się nazywa właśnie. Kongres Nowej Prawicy. Nowa Prawica. To jest partia istniejąca od 2 lat. Ja wiem, że Państwo się trochę oburzają, że tu taki krzykacz z megafonem przyszedł i zakłóca spokój, ale niestety w pewnych wypadkach nie ma już wyjścia, ponieważ nam, żeby się przebić jakkolwiek przez barierę medialną, jest bardzo trudno. Jeżeli nie będziemy robić takich akcji, nie będziemy Państwa uświadamiać, że jest alternatywa dla partii, które zasiadają w parlamencie, to nie dowiecie się o nas nigdy, ponieważ telewizja publiczna nas nie pokaże. Dzisiaj na tą konferencję prasową zaprosiliśmy wszystkie media, które znajdują się w Krakowie. Nikt nie przyjechał, oczywiście pewnie są ważniejsze sprawy, o których można komunikować. Przez cały dzień można pokazywać, nie wiem, jak leci śmigłowiec.